Także siemaneczko widzowie, z tej strony Mateusz. I w dzisiejszym odcinku będziemy roz, rozlewać, rozlewać gnojowicę chyba bardziej. Sprawdzimy widzowie jeszcze tutaj. Co, co mamy, czego tu mamy więcej, czekaj. Obornik płynny, normalnie gnój. Obornik. Ja, obornik płynny, jak to jest gnojowica nazywa. No dzisiaj będziemy rozlewać gnojówkę na dzisiejszym odcineczku. No. I tu zobaczcie, co mamy eleganckie. Tu, tu jest kiszonka zakryta. Ta, która była we poprzednim odcinku tutaj wysypywana. Możecie wpaść na poprzedni odcinek, co był z Farminga piętnaście, z odcinka trzeciego, a to jest dzisiaj odcineczek czwarty. No cóż, bierzemy teraz jakiś ciągnik i tą beczkę, nie? Hmm. Jaki ciągniczek teraz widzowie bierzemy, co? Bierzemy może ciapka, bo on sobie też sobie elegancko sobie dawał radę z tym tutaj. Czepimy ten tutaj. Dobra. Bierzemy ciapeczkę, nie? Drugi odcinek z trzydziestką mamy, widzowie. No. Jep, dobra. Bo widzowie, bo najlepiej jest brać trzydziestkę, bo tutaj jest takie coś, jakby, jakby taka, taka wajcha, że jak to złapiesz, to tutaj to coś takiego, to też tu się takiego niby się włącza, albo się coś takiego tutaj otwiera i ta wajcha jest jakby sobie tak blisko głowy, nie? Zobaczcie, że aż to, aż, aż ta wajcha, którą się chyba e, pociąg, e, się ciągnie chyba, chyba, chyba ją do siebie, to ona chyba, to ona chyba tam coś jak uruchamia chyba tą beczkę, tą beczkę na, na, na gnojowicę chyba. Nie wiem, jakby to tak, nie wiem, czy to tak uruchamia, czy to tylko otwiera tutaj jakiś zawór, żeby, żeby, żeby z tej gnojówki tutaj leciało, czy tam z beczki. Nie mam tak dokładnie pojęcia. Dobra, idziemy na jakieś pierwsze pole, widzowie. Teraz pojedziemy tutaj. Widzowie, znowu pan Heniek siedzi. Witam pana serdecznie. No.
Dzisiaj bardziej trochę taki wieczorny odcineczek, bo słońce już powoli zachodzi. No. Jest pięknie. I tutaj rozlewamy gnojowicę, tutaj gdzie była kukurydza koszona w poprzednim odcinku. Możecie wpaść w poprzedni odcineczek. Będzie od razu pod spodem ten odcineczek ze skoszenia kukurydzy. I zobaczcie, jakim zestawem, bo to, bo to nie jest byle czym. Bo to nie jest byle czym, chłopie, babo. To nie jest byle czym. To nie było byle czym koszone. Ha, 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 ha. No. Ja wam nie powiem, czym było koszone. Musi, musicie wpaść pod, pod poprzedni odcinek na kanale i potem sami się przekonacie, czym było tutaj koszone. Dobra, ta wajcha to jest blisko tej głowy, że, aż, że zaraz można o tą wajchę się walnąć, nie? Ta wajcha już tak blisko, widzowie, że ho, ho, widzowie. Jaki to będzie potem ból, ból w głowę, nie? Taki mocny, że, że aż, że aż to ledwo byś to przeżył, człowiek. Jakbyś się z całej siły byś się walnął. Takie coś, nie? <laughs> Dobra, tu kawałek malutki nam został, widzowie, jeszcze taki do rozlania. No i widzowie, gnojówki nam nie starczy. Nawet, nawet na ten przejazd chyba do końca chyba nie starczy, nie? Jak tak dobrze wiem. Chyba nie starczy. Na tamten taki kawałek. Dobra, jedziemy teraz, drugi kurs jest. Po drugą beczkę.
Dobra, widzowie. Widzowie, ten pan tutaj nawet w nocy siedzi w tej ławce. Stąd chyba do tej ławki się ten chłop się chyba przykleił, że on dur z tą wódką czystą, żołądkową, gorzką tu chleje dur. Z tą wódką jedną. On dur tam siedzi nocą chyba, chyba no to ja nie wiem. Bym chciał, bym chciał kiedyś od, o drugiej w nocy i się tam przejść i zobaczyć, czy on tam durch siedzi, ten pan, ten pan Heniek. <clears throat> Hmm. A dur, widzowie, myślę o tym Heńku. Ja w to nie dowierzam, że on to codziennie pije. Hmm. Dobra. I rura. Jak widzowie. Trzydziestka sobie elegancko sobie radzi ze tą beczką na gnojowicę, nie? Tak jak żem, tak jak, tak jak żem mówił, to mówiłem. No spokojnie. Dobra, i skończone już to pole mamy. Przed dziesiątą minutą odcinka. Hm, to by się spodziewał, nie? Pierwszy raz. Przed dziesiątą minutą odcinka coś zdążył zrobić jeszcze przed dziesiątą minutą. Hm.
Napełnijmy sobie jeszcze tą beczkę. I pojedziemy na tamto drugie pole, tam gdzie była też, też kukurydza koszona. I na tamtym polu był nagrywany short. Ten, ten, dla, ten dla was, że ja, że ja, że ja kosiłem wypożyczonym kombajnem do kiszonki, zresztą do kukurydzy, bardziej do kukurydzy, nie? Bo kiszonka jest tutaj pod, pod tą plandeką, nie? Mam nadzieję, że będzie trzydziestka. Słychać jak najbardziej, widzowie. No. Jedziemy. Nie.
Hmm. Jak to, jak to, jak to blisko tu jest? Kurczę, ten, nie wiem. Ten hak, czy jak tam, czy tam jakaś wajcha? Nie wiem. Nie starczy. No a jak? Dawaj, na pewno się. Nie. Nie mam tak zbytnio. Co tak, to na taki temat, co z wami mam, o czym mam z wami pogadać, więc no nie wiem. O czym mam, o czym mam z wami tu widzowie gadać o tym odcineczku, nie? Ale ważne, że odcineczek jest nagrany. Każdy, że jest dla was nagrany, nie? I znowu przez ten rów je. Dobra, panie.
Ła. Widzowie, zobaczcie, jak trzydziestka poszła, widzowie, to nie jest byle co, ten traktor. No, wiadomo. <laughs> No, wiadomo, chłopie tam. To jest moc, taka maszyna to musi iść. Nawet z taką dużą beczką. Ło, dobra. Dobrze to zabrał? Chyba ją. Rozlejemy tą gnojówkę do końca już i... No i dobrze, widzowie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Sam ten i poprzedni odcinek, mam nadzieję, że też wam się bardzo, bardzo spodobał. Bo niektórzy lubią taką, e, taką e, pracę na, tak jak na, tak jak na przykład akcja e, kiszonka, nie? Niektórzy lubią kosić kukurydzę nawet tam na ziarno, ale ja muszę na kiszonkę, bo ja mam krówki. Ja muszę na kiszonkę. A kto ma świnie, to ten może kosić na ziarno, nie? Widzowie, wiadomo. Każdy o tym może wie, nie?
No. To cóż, widzowie, bym kończyli, bym kończyli już, już, już ten dzisiejszy odcineczek specjalny. Jeśli chcecie takich więcej odcinków, to zostawcie łapkę, łapkę w górę, suba na kanale. No i do kolejnego odcineczka. Na razie, cześć, yo!